Hej, siemanko ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku Nauka Hiszpańskiego z Tiptonem. W tym odcinku przerobimy sobie zwierzęta, los animales. Ale najpierw chciałem wam coś powiedzieć, bo dużo z was pytało się, kiedy będzie kolejny odcinek, dlaczego nie ma i tym podobne. Więc będę z wami szczery. Bawiłem się w prawdziwego youtubera, który wstawia jeden odcinek na miesiąc albo na dwa. Jak mu się żywnie podoba. Nie, tak na serio to nie miałem czasu, ale dobra. Jedziemy z odcinkiem. Najpierw musimy przerobić sobie poprzednią lekcję, więc zaczynamy. Co w poprzedniej lekcji zjadłem? Ogórka. Jak się nazywał? Bo dużo z was już sobie zapamiętało to słowo. No dzięki sławnego ogórka, którego zjadłem, no. Pepino, wyśmienicie. Dynia. Calabaza, bardzo dobrze. Szpinak. No, pamiętasz? Espinaca. Bardzo dobrze. Sałata to była... Jak była sałata? Lechuga. Wyśmienicie. Rzodkiewka. Rábano. Bardzo dobrze. A fasolka szparagowa? U, jak była? No, zrobiliśmy małe porównanie do Żyda. No, jak była, pamiętasz? O, no. Teraz ci powiedziałem o Żydzie, już pamiętasz. Judía verde. No, bardzo dobrze. Czosnek? Ajo. Bardzo dobrze, jak na razie pamiętasz. Widzisz, nie było trochę odcinka, już to wszystko zapamiętujesz. Seler? Apio. No, bardzo dobrze. Pietruszka jak była? Perejil. Bardzo dobrze, jestem z ciebie bardzo dumny. Pomidor? Tomate. A podobnie jak w angielskim, więc nie ma problemu. Papryka? Uuu, jak była papryka, to też z tym jest problem. Nie, nie ma problemu. Pimiento. Bardzo dobrze. Soja. I tutaj chciałem poprawić, bo w poprzednim odcinku powiedziałem soja, że mówi się identycznie. Ale no, spytałem się jakiegoś Hiszpana i podobno się w Hiszpanii mówi soja. Więc sorry. Ja mówiłem zawsze soja i mnie rozumieli, ale to jest soja. Okej. Szparagi. S, tylko no, takie hiszpańskie sy. Espárrago. No bardzo dobrze ci to idzie jak na razie. Zobaczymy z tym. Jak była kukurydza? Maíz. No kurde, no nie mam do czego się przyczepić. Umiesz to perfekt. Oliwka. Aceituna. Bardzo dobrze. Awokado. Z tym będziesz miał problem, nie? Masz problem? No aguacate, Jezu, jak tyś to świetnie wypowiedział. No to marchewka. Zanahoria. Bardzo dobrze. Ziemniak. Patata. No kurde, no co ja mam ci powiedzieć? Umiesz to wszystko wyśmienicie. Kalafior. Coliflor. Jestem z ciebie dumny, bo dosyć było trudne słowo i ładnie sobie poradziłeś. Brokuł. Brécol. No a cebula, ostatnie słowo. No pamiętasz? Cebolla. No kurde, jak tyś to zrobił? Tyle słów na pamięć? Bardzo dobrze. Ja je po hiszpańsku umiem, po polsku no No tak mniej więcej. Ok, ziomeczki, więc teraz będziemy się uczyć zwierząt. Los animales. Ok, tutaj wam powiem dwa razy słowo po hiszpańsku, dwa razy zdanie i przetłumaczę to zdanie na polskie. Ok? Więc la mariposa. La mariposa. I zauważcie, jak tutaj ładnie brzmi po hiszpańsku mariposa. A jak brzmi po niemiecku? Tak brzmi po niemiecku.
Schmetterling. Schmetterling.
No i co? Ładnie brzmi po polsku motyl i po hiszpańsku mariposa, a nie jak po niemiecku. Ok, zdanie. La mariposa vive cinco días. La mariposa vive cinco días. Czyli motyl żyje 5 dni. Mrówka. La hormiga. La hormiga. Zdanie. La hormiga es muy trabajadora. La hormiga es muy trabajadora. Czyli mrówka jest bardzo pracowita. Pszczoła. La abeja. La abeja. Zdanie to było: Sin la abeja no habría vida en el planeta. Sin la abeja no habría vida en el planeta. Czyli bez pszczoły by nie było życia na Ziemi. Ok, stonoga. El cien pies. El cien pies. Zdanie. El cien pies no tiene cien pies. Czyli stonoga nie ma 100 nóg. Konik polny. El grillo. El grillo. A zdanie: El grillo es muy pequeñito. El grillo es muy pequeñito. Czyli konik polny jest bardzo malutki. Osa. La vespa. La vespa. A zdanie: La vespa es un insecto. La vespa es un insecto. Czyli osa jest insektem. Krab. El cangrejo. El cangrejo. I tutaj puszczę Wam z powrotem zwrotkę z naszej ulubionej bajki, czyli SpongeBob Kanciastoporty. No, żebyście bardziej zapamiętali. Patrzcie.
Oh, pobrecito. Déjame tocar una canción triste para ti en el violín más pequeño del mundo.
No i tak to łatwiej zapamiętacie. A zdanie chyba już nie muszę budować, bo było w tym małe zdanie. Więc przejdziemy do następnego. Żółw. La tortuga. La tortuga. I załóżmy, no zdanie będzie: La tortuga es muy lenta. La tortuga es muy lenta. Czyli żółw jest bardzo wolny. Tam powolny by było w przetłumaczeniu. Ok. Żyrafa. La jirafa. La jirafa. Zdanie. La jirafa tiene el cuello muy largo. La jirafa tiene el cuello muy largo. Czyli żyrafa ma długą szyję.
Kogut. El gallo. Słyszeliście to? Jeszcze raz powiem. El gallo. No, co jest szósta rano? Nie. Dobra. Niech będzie. Zdanie. El gallo te despierta a las seis. El gallo te despierta a las seis.
Kogut budzi cię o szóstej.
Okej, krowa. La vaca. La vaca. Zdanie. De la vaca sacamos leche. De la vaca sacamos leche. Czyli, że z krowy <laughs> wydobywamy mleko. Jaszczurka. La lagartija. La lagartija. Zdanie. En Palma de Mallorca hay muchas lagartijas. En Palma de Mallorca hay muchas lagartijas. Czyli na Majorce jest bardzo dużo... Co ja gadam? Na Majorce jest dużo jaszczurek. Jeż. El erizo. El erizo. Mam pytanie do Was. Czy ktoś kiedyś nie widział tego?
Mięsny jeż to moje ulubione danie. Zawsze kiedy przyrządzamy go z Beatką, śpiewamy: Mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz. Mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go
No chyba wszyscy to znamy, nie? Więc zdanie. El erizo es muy bueno. El erizo es muy bueno. Czyli jeż jest bardzo dobry. No <laughs> wiemy, że przecież nie zjemy mięsnego jeża, no ale no kto wie, może ktoś utnie mu łeb i go zje. Nie wiadomo, to już nie wnikam. Okej. Mucha. La mosca. La mosca. Okej, teraz zdanie. La mosca molesta mucho. La mosca molesta mucho. Czyli mucha bardzo przeszkadza. Okej, już sobie odleciała. Niedźwiedź. El oso. El oso. Zdanie. El oso es muy grande. El oso es muy grande. Czyli niedźwiedź jest bardzo duży. Owca. La oveja. La oveja. Zdanie. Las ovejas viven en la granja. Las ovejas viven en la granja. Czyli owce żyją na wsi. Owce żyją na wsi. Pies. El perro. El perro. A zdanie? El perro es muy mono. El perro es muy mono. Czyli pies jest bardzo słodki. Ale mono to też jest zwierzę. Co przejdziemy do niego za kilka zwierząt. Ok? Ok, więc świnia. El cerdo. El cerdo. A zdanie? Tú eres muy cerdo. Tú eres muy cerdo, czyli jesteś świnią. Dobra. Koń. El caballo. El caballo.
A zdanie, no nie wiem, los caballos huelen mal. Los caballos huelen mal. <laughs> Los caballos huelen mal. Czyli konie brzydko pachną to było, ale no, po polsku mówimy, że śmierdzą. A w wolnym tłumaczeniu to, że brzydko pachną. Tygrys. El tigre. El tigre. A zdanie? El tigre es muy bonito. El tigre es muy bonito. Czyli że tygrys jest bardzo ładny. Mysz. El ratón. El ratón. I też tutaj mamy znanego nam pana w Hiszpanii. O, tego proszę. Geronimo Stilton. Jest myszą. Okej, żegnamy się z nim. A zdanie by brzmiało tak. El ratón es muy pequeño. El ratón es muy pequeño. Czyli że mysz jest bardzo mała. El, <laughs> teraz sowa. El búho. No, macie tam sowę. El búho. Zdanie. El búho se despierta por la noche. El búho se despierta por la noche. No, już sobie odleciał, no. Czyli że sowa się budzi w nocy. Wąż. La serpiente. La serpiente. Zdanie. La serpiente es muy larga. La serpiente es muy larga. Czyli że wąż jest bardzo długi. Żaba. La rana. La rana. Zdanie. Algunas ranas son venenosas. Algunas ranas son venenosas. Czyli że niektóre żaby są trujące. Są, no, venenosas, trujące, że mają jad. Osioł. El burro. El burro. Czyli by było zdanie jakieś el burro es muy tonto. El burro es muy tonto. Czyli że osioł jest bardzo głupi. Kot. El gato. El gato. A zdanie? El gato gris. El gato gris. Czyli szary kot. Kaczka. El pato. El pato. A zdanie to by było Al pato Donald lo echan en Disney. Al pato Donald lo echan en Disney. Czyli pato Donalda puszczają go w Disneyu. Kangur. El canguro. El canguro. Nie mam żadnego pomysłu na zdanie, więc przechodzimy do ptaka. El pájaro. El pájaro. El pájaro canta muy bien. El pájaro canta muy bien. Czyli że ptak bardzo dobrze śpiewa. Następny lew. El león. El león. Zdanie. El león es el rey. El león es el rey.
Czyli że lew jest królem. Dobra, panie królu, to jest mój odcinek. Już, królu Julianie, do nogi. <laughs> Okej, krokodyl. El cocodrilo. El cocodrilo. I tutaj powiem wam, że się bardzo często mylę i mówię po polsku kokodryl. Co to jest, źle się wymawia, ale no ja już tak mam, bo mieszkam tutaj nie wiadomo ile lat, już z 12 lat, na 13. A ja mam prawo, wy nie, wy musicie wszystko dobrze wymawiać, dobra? Nie popełniajcie moich błędów. A zdanie: El cocodrilo es muy peligroso. El cocodrilo es muy peligroso. Czyli że krokodyl jest bardzo niebezpieczny. No, a wcześniej <laughs> powiedziałem, że mówię kokodyl, no i proszę, i powiedziałem. Dobra. Następne, małpa. El mono. El mono. Zdanie. El mono es muy tonto. El mono es muy tonto. Czyli że małpa jest bardzo głupia. Ryba. El pez. El pez. Zdanie. Tengo un pez en mi casa. Tengo un pez en mi casa. Czyli że mam jedną rybę w domu. Królik. El conejo. El conejo. A zdanie to by było: A los conejos les gusta la zanahoria. A los conejos les gusta la zanahoria. Czyli że króliki lubią marchewkę. Słoń. Elefante. Elefante. Zdanie jakieś. El elefante pesa muchas toneladas. El elefante pesa muchas toneladas. Czyli słoń waży wiele ton. Pająk. La araña. La araña. A załóżmy jakieś zdanie. Si te muerde una araña, te conviertes en Spiderman. Si te muerde una araña, te conviertes en Spiderman. Czyli jak cię ugryzie jakiś pająk, to się zamienisz w Spidermana. Biedronka. La mariquita. La mariquita. Jakieś zdanie? La mariquita es roja. La mariquita es roja. Czyli że biedronka jest czerwona. Ale też jak jesteście w Hiszpanii, powiecie komuś, że jest tú eres mariquita, załóżmy, nie? Czyli ty jesteś biedronką. To nie znaczy, że ty jesteś biedronką, tylko że ty jesteś homoseksualistą, więc nie mówcie nikomu tak. Okej, jak się odcinek wam spodobał, to nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę, zasubskrybować mój kanał na więcej. No i co? No i nara. Siemanko, do następnego.